Mega tanie kosmetyki, które kupiłbym jeszcze raz, gdybym kompletował swoją kosmetyczkę od zera. Czekajcie, takie kimono przeodziałem i mi się tutaj rozwala. Słuchajcie, aniołki, mega często mnie prosiliście o taki film, więc lećmy z tematem. I jako że ja nie lubię baz pod makijaż, ten krem z AA, którego zużyłem już chyba z 20 opakowań, jest po prostu moim drogeryjnym odkryciem. Kosztuje około 30 zł i sprawdza się fenomenalnie i jako pielęgnacja, i jako właśnie baza pod make-up, bo pięknie nawilża, pięknie rozświetla, nigdy nic mnie nie zapchało, ani nic z tych rzeczy, więc jest świetny. Jeśli chodzi o podkłady, to ten podkład z Biedronki, tak, podkład z Biedronki za 12 zł, chyba że podrożał, jest po prostu rewelacyjny. Dla suchych cer, dla osób, które lubią takie kremy BB, jak ja, świetny. Też zużyłem mega dużo tubek, bo jest mega tani, miałem w ogóle wszystkie kolory, bo chyba są tylko 3 dostępne czy 4. Świetny produkt. Alternatywą dla nich jest oczywiście mój ukochany krem BB z Misshy, albo ten podkład z marki Enough, Kolagen, również świetne dla suchych cer, lekko do średniego kryjące i mega takie leciutkie na buzi, w ogóle niewidoczne. A z kolei jeśli szukacie mocnego krycia i bardziej matowego wykończenia, to Stars from the Stars dubajski i Claresa Liquid Perfection. Są dwa takie drogeryjne podkłady, które naprawdę spokojnie mogłyby kosztować 200, bo formuły mają fenomenalne. Korektor pod oczy, mój wychwalany od lat Catrice True Skin. Świetny korektor za 20 zł na promocji. Naprawdę dokupuję go po prostu od, nie wiem, 4-5 lat i chyba nigdy z niego nie zrezygnuję. A jeśli szukacie naprawdę solidnego krycia, to Rimmel Multitasker. Polujcie na promce, bo można kupić za 25 zł. Jeśli chodzi o kremowe konturowanie, to te płynne konturowanie od Stars from the Stars jest bardzo podobne do tego od Rare Beauty, tylko że jedno zero tańsze. I mamy zarówno chłodny kolor, jak i ten cieplejszy do przybrązowienia i formuły są po prostu chef's kiss. Kremowy róż już połączony z pudrowym różem i rozświetlającym Makeup Revolution. Testowałem to jakiś czas temu, bardzo niedawno i to jest po prostu fenomenalne. Kosztuje około 30 zł z tego, co się orientuję. Mam trzy kolory i naprawdę mega często ich używam. Jeśli chodzi o puder, to oczywiście moje ostatnie odkrycie, dla którego zdradziłem Huda Beauty, czyli Catrice za 20 zł. Uwielbiam go. Mam go dzisiaj na sobie, a dzisiaj na twarzy mam w ogóle tylko Rimmel Multitasker. To jeśli lubicie takie rozświetlające bazy, no to mogę zaliczyć do tej kategorii bazy, której powiedziałem, że nie używam. To i ten stick z Catrice, który testowałem 2 dni temu. Uwielbiam. Bez podkładu, taki efekt. Love it. Mam problem, jeśli chodzi o pudrowy bronzer, bo ja rzadko używam pudrowych bronzerów, ale jeżeli już używam, to bardzo lubię ten z Apolki, szczególnie ten taki w odcieniu bodajże 02 Lungo, taki dosyć chłodny, on super konturuje twarz. I mają też cieplejsze odcienie, natomiast to już jest chyba taki jeden z droższych produktów tutaj w tym filmie, ale wciąż wart pieniędzy. Jeśli chodzi o róż do policzków, to w tej paletce od Revolution mamy też pudrowy róż, ale dobrą alternatywą jest ten od Brush Up by Maxineczka. Ja go po prostu kocham. To jest róż, którego ja używam dzień w dzień, odkąd go mam. Jest rewelacyjny. Maxineczka, przywróć ten produkt. Prosimy cię, cała Polska cię prosi, <laughs> bo wiem, że to było limitowane, a jest naprawdę super. A i jeszcze jednym produktem takim różowiąco rozświetlającym, który wygrzebałem dosłownie ostatnio, jest ta pierwsza kolekcja od Aleksandry Sosfy i Everybody London. To też jest super. Jeśli chodzi o rozświetlacze, Ecocera